Siemano, jak wbijecie trzydzieści koło łapek, to robię daily przez cały rok szkolny. E, no i jeżeli zostawicie suba, to przyniosę wam ciastko do szkoły. Ogólnie dzisiejszy film polegał na tym, że trollowałem sobie Gofreza, który mi po prostu powiedział, że idzie nagrywać film, to ja uznałem, że ten film też będzie dobry do mnie, że go będę trollował. To jakoś tak, wiecie, o co chodzi. Ogólnie film wyszedł zajebiście, oglądajcie do końca i w komentarzu napiszcie Gofrez, a przypnę wam serduszko. Ogólnie z tego co wiem, to Gofrez nagrywa film, więc można go trollować.
Ale kajdan stary.
E, chcesz zarobić?
Koples, siema Koples. Koples, kiedy będę ten? Koples. Kiedy będą napady?
E,
Koples, le...
<laughs> Ciekawe, co napisze, że jest cheater czy coś.
Słuchajcie ludzie, zrobiła się gorąca atmosfera, będą napady niebawem, tylko pan z R W ciężko pracuje.
Ale dzisiaj
Ja już go wcześniej spektowałem, ale teraz uznałem, że ten, że mogę nagrać film z tego.
Do mnie wsiadasz, kondonie mały.
Czekajcie.
Przecież nikt cię nie lubi, musisz wsiadać do mnie. Towałem, biedny ziomek.
<laughs> Czemu on gada sam do siebie? Gofrez jest chory psychicznie.
Halo, jest ci smutno?
Patrzcie to, Wild Attack. Powinien go pies zaraz zacząć gryźć. Aha, pies idzie w drugą stronę. No nieźle.
Uśmiechnij się, życie jest piękne. Masz słońce prawie.
Co on pierdoli?
Wszystko będzie dobrze.
O, małpa po niego biegnie, patrzcie to. <laughs>
Ej, małpiak mnie zrzucił i się wyjebał.
Nie mogę. Niech ta kurwa się gdzieś zatrzyma. On kalucha udaje, no nie mogę. O, pa, pa, pa.
No to prawie ci wyszło, nie? Jeszcze, jeszcze trochę popróbuj. Wierzę, że uda ci się cokolwiek mi, zrobi, mi zrobić. Za wypioleniem się na ziemię.
Czemu on gada z małpą? Czemu on z małpą gada? To jest debil. Nie mogę. Napiszę mu chyba cheater jest, bo małpy się respią. O, biegnie małpa.
Wiecie, jak jest, nie? Czasami jest różnie, czasami bywa tak i tak, nie? Małpa ma wasze pieniądze, małpa ma wasze pieniądze. Rozp***cie małpę, małpa ma...
Ogólnie można go strollować tak, że ja mu dam to, sto siedemdziesiąt dziewięć. Make drunk. Będzie tak zapierdalał cały czas. Aha, hopsy lata. A nie, on spektuje kogoś.
Full serwis będziesz miał. Full przegląd będziesz miał.
<laughs> Co on robi na Shreku?
Kurwa Shreka, Jasne, kurwa.
Jak się odlać przy...
Do prawej, do prawej, do prawej.
To może trochę jebać, bo byłem na
Damy, damy mu teraz tego make drunka. Dałem mu.
Ja się za bardzo jarałem.
Dzwoń kurwa po karetkę. Nawdychałem się dymu z hejzu.
Chłop odgrywa żyganie, co on robi?
Co to było?
Jeszcze raz. O, pa, patrzcie, patrzcie, patrzcie to. To powinno go zjeść. To gówno małe.
O nie no ty kurwo. Dalej kundlu jebany. Małpy kurwa, wszystkie zwierzęta jak ci się tu znalazły.
Nie wiem, ja na serio taką bekę. Ja mam serio taką bekę. Bo jakbyście znali bardziej Gofreza, to on tak we wszystko wierzy, że to jest hit. I on myśli, że to serio mu się respi, nie?
Chuj, jak będę jakimś pieskiem czy coś.
<laughs> Czemu on gada sam do siebie? Jeszcze raz.
O, nawet tak. Bo się gryziemy.
Dobra, ja bym zrobił Gofrezowi coś takiego. Dalam tu flesza wszystkim.
Dalej jesteś niemiła jebana szmata.
<laughs> Co gada?
Kici, kici. Pana ci pobili, pana ci pobili, pana ci pobili. Kompa...
Kurwa kozakowska, ale się wystraszyłem, ja pierdolę.
Ja wychodzę z serwera szybko. <laughs> Chyba się zorientował, że to ja, kurwa. Napisałem do Gofreza taką wiadomość. To nie ty? <laughs> No przecież się uczę na prawko, to jak ja? <laughs> Powiedziałem mu, że idę się uczyć w ogóle na prawko wcześniej, to też iks de. <laughs> Aha, no niezły gofrezik. To zobacz, co się odkurwia. Dobra, ja wejdę zaraz za serwer i znowu go zacznę trollować. W ogóle Gofrez się teraz zapytał, czy znam respa na flesza. Ja oczywiście znam respa, ale mu nie dam. O, gdzie jest Gofrez? To jest też dobre pytanie. Spectate. On szuka cheatera. Wbiłem cheater, ma bana już. Jak coś. <laughs> Gofrez napisał G.
Ciekawe, jak ludzie sobie roleplayują w ogóle.
<laughs> Co on gada?
Unlucky. Ten się z motorka zjebał.
Halo.
Wow, siemano!
Zgubiłem się, chłopaki.
Tu my
Damy mu freeza, damy mu freeza.
My jesteśmy stunterami, skaczemy po górach, ja mam supermoce.
jesteśmy kaskaderami i tutaj był problem. Lekki problem, możesz ze mną pojechać.
Nie, no dobra, dobra, to miłego, nie? To się nie skończy dobrze.
<laughs> On gada jedno słowo.
Żyją.
<laughs> Nie mogę, naprawdę. Ja oczywiście bardzo lubię Gofreza. Wiecie, tylko on jest taki, no taki o, widzicie co on robi, no. <laughs> Nie wiem co on robi. Tam akcja jakaś w ogóle.
Kradzież w miejscu publicznym, kradzież, nie? Ale podobno go tejzował.
Jeszcze raz mu dam freeza. Puszczę mu freeza.
Zajebać ci, kurwo, czy co?
Dobra, daję mu już to. Daję mu set fire, set make drunk.
No szmatło jebana, przepraszam.
<laughs> On jest inny. Do kogo on gada? Ja nie mogę. A C was też podpala co chwilę na mechaniku? <laughs> Tak! A, dobra, respekt mu, kurwa, respekt mu i tych. Patrzcie to! I pedy się respi. Ty, idę do niego, idę do niego. Ty, wiesz chuj tu chodzi?
Ty, nie.
Kurwa, też ci się pedy się napierdalają?
No pewno, no ta, no a jak to w logach, kurwa, sprawdzić, co to jest?
Kurwa, no bo przecież te logi są rozjebane.
Właśnie w tych logach nic nie ma i to jest problem, że ja nic nie widzę. Ja myślałem, że to ty mi robisz cały czas, kurwa.
Przecież mnie na serwerze nie wiem, już by się okazał w ogóle wejść, bo powiedział, że się kurwa respią jakieś rzeczy. Patrzcie.
O, pa, pa, kurwa się znowu pojawiły tutaj małpy nowe.
Co? O kurwa.
Mnie gryzie śmieć jebany. A ja na początku myślałem, że ty jesteś tymi pedami, ale patrzę i I D nie ma. W sensie co jest?
No, no mówię, no musisz mieć I D, żeby ktoś był, ja nie wiem kto to respi, kurwa.
Idę jeszcze poszukać tam.
To tu sto sześćdziesiąt cztery. Halo!
Nic nie widzę.
<laughs> Jak coś to byłem ja cały czas.
Uważam, że to zabawne.
Tak. Ty kurwa mówisz sam do siebie, jak czemu ty mówisz sam do siebie?
Bo ja mam schizofrenię i to nie jest powód do śmiechu, stary.
<laughs> Ja pierdolę, dobra, idź co nagrywaj. Nie mogę.